Paweł Sołtys, dzień dobry, witam w piątek 26 czerwca na podsumowaniu tygodnia na rynkach. Jak co tydzień w bankier.pl jestem ja oraz jest on, Piotr Kuczyński, analityk rynków finansowych w dobrym humorze, jak sugeruje trochę uśmiech, ale za chwilę to zweryfikujemy. Humor?
No, niezły, ale lekko mnie pan przestraszył. Chyba chce pan mi go zepsuć.
Nie, absolutnie. Tym bardziej, że w tym tygodniu było parę powodów do tego, żeby się uśmiechać. Na przykład rekord wszechczasów na Nasdaqu może wywoływać uśmiech.
No, który to już z kolei, to ja to nie, przyjmuję to wzruszeniem ramion. Rynki takie są, jakie są, przecież mówiliśmy o tym wiele razy. To jest oczywiście szaleństwo, ale to nie znaczy, że nie może być wyżej.
Jak najbardziej. I o tym dzisiaj trochę porozmawiamy. Czy ten mijający tydzień pana zdaniem to jest tak troszeczkę, no nie wiem czy przełomowy, ale tydzień, w którym będziemy mogli powiedzieć, że Wall Street zaczyna naprawdę na serio brać doniesienia covidowe. Mieliśmy świeży rekord, jeżeli chodzi o liczbę zanotowanych przypadków w Stanach Zjednoczonych, wprowadzone ograniczenia w poruszaniu się wewnątrz Stanów i zaczyna to mieć pewne odzwierciedlenie w ruchach na giełdzie. Pytanie, czy właśnie to odbicie od marcowego dołka właśnie nie napotkało jakiejś poważnej bariery.
Napotkało jakąś barierę, tu pan ma całkowicie rację, się z tym zgadzam. Od 11 czerwca, kiedy to myśmy świętowali, a w Stanach indeksy pospadały po 6% i więcej chyba nawet, od tego czasu trwa pewnego rodzaju korekta na Wall Street, czego nie było widać na prawie że na Nasdaqu, prawda? Mówił pan o tym rekordzie wszechczasów, ale na S&P 500 było jak najbardziej widać, że jakaś korekta trwa, niewielka na razie. Oczywiście wszyscy komentatorzy piszą, mówią o tym, o czym pan powiedział, to znaczy o wzroście zachorowań w Stanach Zjednoczonych, że to jest powód. Według mnie to jest tylko i wyłącznie pretekst do korekty, dlatego że prawdziwym powodem jest to, że jest naprawdę coraz więcej artykułów, komentarzy, dowodów na to, że akcje są skrajnie przewartościowane i że ta hossa Robin Hooda, nie wiem, czy panowie, państwo wytłumaczyliście już to pojęcie, czy nie, bo
No nie mieliśmy chyba jeszcze okazji, żeby o tym wspomnieć.
no
Nie chodzi o...
Tak, wspomnijmy, bo nie chodzi o pewnego mieszka.
To wspomnimy. Nie chodzi o zagrabianie, bo tak, nie chodzi o zabieranie bogatym i dawania biednym, tylko chodzi o aplikację Robinhood pisane razem, która umożliwia handel na giełdach bez prowizji. No i to w momencie, kiedy był ostry lockdown, spowodowało w Stanach, u nas akurat nie, może nie ta aplikacja, ale wszędzie ludzie siedząc w domach się nudzili, widzieli spadające akcje i zachciało im się pograć w day tradingu, czyli w codziennych zmianach pozycji zarabiać lub tracić pieniądze. Więc niektórzy twierdzą, że to jest powód prawdziwy tej hossy na Wall Street. Ja bym powiedział, że nie, że tak nie jest, że zapewne sygnał dali ci właśnie mniejsi inwestorzy, a potem podążyły za nim komputery, które jak wiemy robią 3/4 obrotu na Wall Street i się zrobiło to, co się zrobiło. Ale jest coraz więcej komentarzy mówiących o bardzo dużym przewartościowaniu. W mijającym tygodniu MFW, Międzynarodowy Fundusz Walutowy, no można powiedzieć, że ostrzegł. Powiedział, że rynki finansowe zdecydowanie się odrealniły, że nie biorą pod uwagę tego, co się dzieje w gospodarce, że to nie ma nic wspólnego z tym, co się dzieje w gospodarce, że to jest groźne. Co oczywiście spowodowało jakąś tam korektę. No, widzieliśmy te 2% na indeksach w Stanach Zjednoczonych, czy ponad 3% w Europie, ale jak żeśmy widzieli wczoraj, już to ostrzeżenie zostało zapomniane. Inaczej mówiąc, jest prawdopodobne, że Wall Street będzie buksowała w miejscu, czy będzie chodziła pod szczytami, bez przejścia w bessę, ale to daje pewną szansę rynkom rozwijającym się, w tym Polsce, żeby indeksy rosły. Bo tak może być, tam stagnacja, u nas wzrost.
Za chwilę o tym porozmawiamy. Ja jeszcze chciałbym, bo ten wątek polski też oczywiście ciekawy, jak jeszcze kontynuując ten wątek rekordów w Stanach Zjednoczonych na Nasdaqu, czy pana zdaniem technologiczne zarabiają na pandemii i dlatego mamy je tak wysoko, czy jest jakiś inny fundamentalny powód, dlaczego Nasdaq odkleja się od...
Dlaczego? No cóż, no na pewno jednym z powodów na pewno jest to, że zarabiają na pandemii. To znaczy, że ludzie siedząc w domach zamknięci, czy nawet bez pracy, częściej używają internetu, to jest sprawa oczywista. To jest jeden z powodów. Inny jest taki, że one drożeją dlatego, że drożeją. No, ja wiem, że to brzmi śmiesznie, ale taka jest prawda. Ludzie podłączają się tam, gdzie widzą, że są wzrosty, widzą, że Nasdaq zachowuje się o wiele, wiele lepiej niż szeroki rynek, no to kupują akcje z Nasdaqa, myśląc, że tak będzie zawsze. No więc tak zawsze nie będzie, ale na razie tak jest i póki tak jest, no to ja sam zwracam uwagę swoich pisanych komentarzach, że no, taka jest sytuacja i tego nie zmienimy. I ciągle przypominam, bo warto to przypominać, że żaden analityk nie przewidzi, jak daleko hossę zagra chciwość ludzka.
Dobrze, to w takim razie przejdźmy do wątku polskiego. Jeżeli chodzi o WIG20, no nie było tam specjalnie jakichś, można powiedzieć, fajerwerków w tym tygodniu. Natomiast już patrząc na małe spółki, nawet w szerszym ujęciu, dłuższym, nie tylko ten tydzień, ale już od pewnego czasu, jest okazja do zarobku. Pytanie, czy to jest ta hossa Robin Hooda w polskim, że tak powiem, wymiarze, czy jakby pan to tutaj odczytywał?
Tak, ma pan rację. Oczywiście na blue chipach mieliśmy ten 2,5% spadek. No wtedy, kiedy indeksy w Europie i w Stanach spadały, nic dziwnego. Utrwalił się opór na 1853 punkty na WIG-u 20. Mamy wsparcie chyba na 1743 czy 4. Gdyby to wsparcie padło, no to powstaje podwójny szczyt i większe spadki by to zapowiadało. No na razie tego nie ma. A jeżeli chodzi o mniejsze spółki, no to ja też zwracam od dawna uwagę, że indeks małych spółek SWIG 80 no zachowuje się jak Nasdaq, no prawdę mówiąc. Zachowuje się jak Nasdaq, wylądował na poziomie sprzed 2 lat, już wysoko nad poziomem początku pandemii. Po prostu małe spółki bardzo łatwo jest ciągnąć cenę akcji w górę, bo jest mały obrót, bardzo łatwo to robić. Są i fundusze, nie tylko ten Robinhood czy mniejsi inwestorzy, ale są również fundusze, które działają na tym rynku i to naprawdę jest bezproblemowo, można wyciągać w górę te indeksy. Ja tylko ciągle ostrzegam, że jeżeli ktoś tam włoży większy kapitał, to przy bessie będzie miał problem ze sprzedażą akcji, no bo nie będzie popytu wystarczającego, żeby na przykład wchłonąć kilka milionów złotych.
Jest pytanie od naszych widzów. Żniwiarz, nasz stały widz, zgłasza się z pytaniem, czy obligacje podążą za akcjami, czy też będzie odwrotnie.
A obligacje to jest ciekawa sprawa. No one w tej chwili rentowność trochę wzrosła, na przykład w Polsce gdzieś tam kręci się koło 1,4% rentowności obligacji dziesięcioletnich. Generalnie im lepsza sytuacja na świecie w gospodarkach, no to wyższe rentowności, to normalne. Jeżeli tylko indeksy zaczynają spadać, zaczyna się tam pojawiać jakiś strach, jakiś niepokój, jakaś korekta, rentowności spadają. Przełomu na tym rynku nie widać, ale jeżeli tylko rzeczywiście zobaczymy nie tylko te green roots, prawda, czy green shoots raczej, tak, czyli zielone pędy, o których mówił szef Fed, tylko że zobaczymy prawdziwe ożywienie gospodarki, to rentowności szybko wzrosną, czyli ceny spadną. I o tym trzeba pamiętać. Kiedy to nastąpi? Jak powiedziałem, wtedy, kiedy te zielone pędy zamienią się na bardziej oczywiste oznaki wzrostu.
Tak, dziękuję w imieniu ponurego żniwiarza za tę odpowiedź. Pan Mariusz z kolei przybył do nas z pytaniami przed rozpoczęciem nawet programu. Wśród tych, które dotyczą rynków, bo tylko te zadam, jest takie. Quo vadis WIG-u 20, 2000 czy 1600?
No myśmy to już mówili w zeszłym tygodniu i poprzednio, że w zasadzie widać, jak gdyby chciało wzrosnąć do 2020 punktów minimum. No, czy coś tego nie zaburzy? Nie wiem. Na razie ja taką podtrzymuję tezę, że celem jest 2020.
Dobrze. Panie Piotrze, z rzeczy, które musimy omówić w tym tygodniu, jest oczywiście zbliżająca się pierwsza tura wyborów prezydenckich. Odbędzie się, więc tradycyjne, można byłoby powiedzieć przy tej okazji pytanie, czy te wybory lub wynik tych wyborów w jaki sposób zmienia właśnie postrzeganie rynkowe Polski, czy jakoś wpływa na to, co zdarzyłoby się ze złotym, czy naszymi obligacjami. Jak pan to widzi?
Powiedziałbym w ten sposób, że wygrana Andrzeja Dudy, myślę, że jednak chodziłoby o drugą turę, nie pierwszą, bo w pierwszej raczej będzie po prostu przepuszczenie do drugiej tury dwóch osób. Wygrania Andrzeja Dudy rzecz jasna niczego nie zmieni, no bo co miałoby zmienić? Rząd ten sam, prezydent ten sam, nie ma żadnej zmiany. Wygrana Rafała Trzaskowskiego, któremu kibicuję, nie ukrywam, zmieniłaby sytuację w sposób oczywisty, ale nie pogorszyłaby. To znaczy fakt, że kohabitacja może być trudna, czyli współrządzenie prezydenta z Sejmem, w którym przewagę ma Prawo i Sprawiedliwość, ale również pewne niekorzystne dla rynków rozwiązania, nie wiem jakie one mogłyby być, ale niekorzystne z punktu widzenia powiedzmy światopoglądowo-socjalnego i innego, mogłyby być przez prezydenta skutecznie blokowane. Także ta obawa o to, jak ta koabitacja będzie wyglądała, równoważy według mnie nadzieję na to, że ryzykowne pomysły będą blokowane, wynikiem będzie neutral, czyli neutralny, czyli zero reakcji.
Tak jest, to dziękuję za tę odpowiedź. Patrzę jeszcze, przeglądam komentarze naszych użytkowników i one dotyczą również spraw, które zaplanowałem sobie dzisiaj do poruszenia, bo mamy przede wszystkim z tych spraw do bardzo drogie złoto, panie Piotrze. No, są to poziomy rzeczywiście rekordowe, zbliżamy się coraz bliżej tych 1800 i coraz bliżej tych rekordów wszechczasów sprzed już praktycznie dekady. To właśnie wykres cen złota w ujęciu 8 lat. Jakie dalsze perspektywy dla złota? Pytał o to na przykład pan Kamil.
Zostało jeszcze 10% do rekordu, bo rekord to 1920. W tej chwili mamy, widzę kątem oka patrzę, 1765 dolarów za uncję. Padł poziom 1745, o którym tutaj często u pana mówiłem. To był poważny opór, tam przez chyba 2 miesiące cena złota się obijała, a w końcu przełamała ten poziom, ale przełamanie jest niewielkie, naprawdę niewielkie, nieco ponad procent, to jest w granicach filtru, który trzeba sobie zawsze założyć. Czekam na to, czy będzie potwierdzenie tego przełamania, czy też cena wróci pod 1800. Jednym z powodów wzrostu ceny w tym tygodniu była zmiana prognozy największej chyba firmy inwestycyjnej świata, czyli Goldman Sachs. Goldman Sachs miesiąc, 2 miesiące temu mówił o docelowym 1800 dolarów za uncję, ponieważ jest już tego bardzo blisko, to zwiększył prognozę, mówiąc, że w ciągu 12 miesięcy dojdzie do 2000, czyli rzeczywiście to, co pan mówi, zostanie pokonany szczyt wszechczasów. Ja jestem ciągle za złotem, bo zakładam, że w końcu kiedyś ta inflacja większa się pojawi, a te potężne ilości pieniądza tłoczone ciągle we wszystkie gospodarki muszą zaowocować, w końcu muszą zaowocować inflacją, a to zazwyczaj pomaga złotu. Trzeba jeszcze dodać do tego, pojawiły się interesujące opinie Stevena Roacha, byłego szefa Morgan Stanley w Azji. Również widziałem w Reutersie ciekawy komentarz na temat tego, że być może, tak oni twierdzą, ten komentarz w Reutersie i Stephen Roach, że dolara czeka spora przecena. Ja tu nie daję za to gwarancji, powtarzam tak jak on to napisał, warto w moim pisanym komentarzu sobie przeczytać jego komentarz, bo on to dokładnie wyjaśnia dlaczego. W każdym razie on mówi o 35% przecenie dolara w krótkim okresie. No to by oznaczało, że złoto zdrożeje 20-25%. Gdyby tak było rzeczywiście.
Druga z kolei sprawa, którą powinniśmy omówić, oprócz złota, to ropa naftowa, której z kolei jakoś to paliwo, <laughs> nomen omen, do wzrostów się wyczerpuje. Mówiliśmy o tym już jakiś czas temu, że gdzieś te około 100 dolarów to jest ta nowa normalność. No i rzeczywiście mocno stabilizuje się ten kurs ropy w tych okolicach.
Tak, był moment dwudniowy, kiedy szturmowany był opór na poziomie 41,30. Dlaczego 41,30? Bo tam otworzyło się coś, co analitycy posługujący się świeczkami japońskimi określają mianem oknem Bessy. No i to jest naturalny opór. On był szturmowany kilka razy, nawet w pewnym momencie został pokonany przez chwilę, po czym cena znowu zawróciła, a wtedy, kiedy indeksy zaczęły spadać, kiedy mieliśmy tą sporą korektę na rynkach, to cena ropy, to była środa, spadła o 5%, ponad 5%. To była naturalna reakcja, co długo nie może wzrosnąć, musi spaść. No to jest taka zasada. Szturmowany opór, szturmowany, nie udało się, trzeba sprzedawać. Oczywiście mówiło się o tym, że wzrosły zapasy ropy w Stanach, tyle tylko, że jak się spojrzy w te dane o zapasach, to widać, że owszem, zapasy ropy trochę wzrosły, ale zapasy paliw gwałtownie spadły, a to zazwyczaj pomagało cenie ropy. Także od wczoraj widzimy znowu wzrost ceny i teraz kątem oka widzę 39,20, więc koło tych 40 dolarów, o których mówimy. Na razie chyba niewiele to może zmienić.
Czy Rada Polityki Pieniężnej obniży jeszcze stopy? O to pyta pan Henryk. Na razie w tym tygodniu mieliśmy serię informacji o przesunięciach, jeżeli chodzi o terminy publikacji kluczowych z punktu widzenia polityki pieniężnej, również różne harmonogramy spotkań. No, jeżeli chodzi o tę komunikację z rynkiem, to tutaj utyskiwaliśmy już od jakiegoś czasu, no i nie ma poprawy chyba.
Nie, no komunikacja jest fatalna, nie ulega wątpliwości. Obniżka stóp z 0,1% czy wejście depozytowej w minusowe wartości, no to byłoby według mnie szaleństwo na tym etapie. Tak ja uważam, no ale po tej Radzie Polityki Pieniężnej akurat można się wszystkiego spodziewać, więc ja bym tego nie wykluczył. Być może pójdą w kierunku, o którym pisał, mówił ostatnio, no 2 tygodnie temu pan Jakub Borowski, którym sugeruje, że Rada powinna udzielać bankom komercyjnym, znaczy nie Rada, NBP powinien udzielać bankom komercyjnym kredytów z minusowym oprocentowaniem, czyli bank by brał z minusowym oprocentowaniem, na tym by jeszcze zarabiał, w związku z czym mógłby z bardzo niewielkim oprocentowaniem udzielać kredytów dalej przedsiębiorstwom. Ja tego nie wykluczam, to akurat jest prawdopodobne i to niewiele by kosztowało.
Pan Krzysztof z kolei dopytał w kontekście oszczędności, że mówi pan często w programach, że część trzyma pan w obligacjach skarbowych, tylko które pana zdaniem są lepsze, ze stałym oprocentowaniem czy te indeksowane inflacją?
Nie, no ja trzymam tylko i wyłącznie w indeksowanych inflacją, no bo nie widzę powodu, żeby ryzykować i brać obligacje ze stałym oprocentowaniem, no bo to jest większe ryzyko po prostu. O, niestety te oprocentowane ze zmienną, indeksowane do inflacji, one niestety znacznie się tam warunki pogorszyły, o tym żeśmy tutaj też wspominali, bo Ministerstwo Finansów bardzo obniżyło rentowność tych obligacji i później marżę w następnym roku, no i to wygląda już nieciekawie. Prawdę mówiąc, inwestycje w takie obligacje w tej chwili też przynoszą straty.
Dobrze. Jeszcze został nam wątek walutowy na sam koniec naszego spotkania. Mianowicie to, co dzieje się ostatnio z euro-dolarem. Mieliśmy wyraźny wzrost na tej parze przez pewien czas, od mniej więcej maja. Tymczasem ten ostatni tydzień to jest kontynuacja właśnie takiej lekkiej korekty i zjeżdżania z tego lokalnego szczytu wyznaczonego gdzieś w okolicach 1,14. Jaka dalsze losy euro-dolara pana zdaniem tutaj się kreślą?
No tak, poniedziałek, wtorek do góry, środa, <laughs> czwartek do dołu. No oczywiście środa, czwartek do dołu, dlatego że nastroje na rynkach były gorsze. Ciągle jest ta sama zasada, że jak nastroje na rynkach się pogarszają, to jest ucieczka do bezpiecznej przystani, czyli umocnienie dolara. My wspominaliśmy tutaj dzisiaj nawet o tym, że bardzo wielu analityków, no może nie bardzo wielu, że są znane osoby, które zapowiadają przecenę dolara i ja bym powiedział tak, że jeżeli pandemia ustąpi i gospodarka zacznie ruszać naprawdę, to dolar powinien tracić. Tak ja zakładam. Czyli surowce powinny drożeć.
To chyba wszystkie, które mieliśmy na dzisiaj, chyba że jeszcze życzy pan sobie podyskutować trochę na tematy kryptowalutowe. To ja jestem zawsze otwarty na tego typu dyskusje. Wie pan, że tutaj nasze dyskusje wnoszą bardzo dużo, dużo świeżości do tego tematu i cały czas co tydzień nasi widzowie dowiadują się czegoś nowego.
No no na pewno, szczególnie no niczego nowego się nie dowiedzą. Dowiedzą się jedynie to tyle, że ten halving, prawda, czyli to, co to Wydobywa się o połowę mniej niż kiedyś.
Tak?
Nie przyniósł oczekiwanych super wzrostów. Wręcz odwrotnie, od 1 czerwca, jak dzisiaj sprawdziłem, specjalnie otworzyłem przedział miesięczny, żeby sprawdzić. Od 1 czerwca,
Naprawdę? Otworzył pan, panie Piotrze, wykresy Bitcoina specjalnie dla nas, dla naszego programu?
tak.
Super.
Specjalnie dla pana redaktora, ja zawsze przed panem głowę skłaniam, więc sprawdziłem. No i 10% pojechał do dołu, no <laughs> taka jest prawda, prawda? Z 10 groszami na...
Ale dlatego, że pan otworzył? Czy
Nie, no przez miesiąc stracił 10%.
może... Aha, okej.
Bez przesady. Nie, no to w dalszym ciągu uważam za kasyno i tego zdania nie zmienię. Tu nic nowego pan się ode mnie nie dowie, ale bawić się w to można, no proszę bardzo. No widziałem kilka komentarzy, znowu jakichś tam znanych osób, które twierdzą, że wartość bitcoina jest równa 0. Widziałem też taki, która mówi, że jest wart 300 tysięcy dolarów, więc możecie Państwo sobie wybierać 0 albo 300 tysięcy dolarów.
Pan Mirosław jeszcze pana tutaj podpuszcza w komentarzach na Facebooku. Co z koroną czeską?
Nie sprawdzałem.
<laughs> Ja też nie. Panie Mirosławie,
Tu mnie pan ma, no to pan ma, nie wiem.
obiecujemy, że za tydzień zajmiemy się tym tematem, sprawdzimy waluty regionalne.
Tak jest, tak jest.
Z gospodarską wizytą będziemy w Czechach, a tymczasem dzisiaj już kończymy nasz program. Bardzo dziękuję. Piotr Kuczyński, analityk rynków finansowych, w dobrym humorze, nie tylko z powodu rekordów na Nasdaqu.
Ja również dziękuję. Dziękuję. I wszyscy idziemy do urn. Nie mówię na kogo, na co, wiadomo, gdzie mam sympatię, ale zachęcam do tego, żeby iść do urn w niedzielę.
Tak jest. Kto nie głosuje, ten nie ma głosu. Również ze swojej strony zachęcam do tego, żeby skorzystać z prawa wyborczego i w niedzielę zameldować się w lokalu wyborczym. No chyba że ktoś wybrał korespondencję. Już miejmy nadzieję, że pakiety dostał i odeślę zgodnie z procedurą. Do zobaczenia za tydzień. Wszystkiego dobrego, udanego weekendu i udanych inwestycji w przyszłym tygodniu. Sprawdzimy, jak nam poszło w piątek o 10:30. Do zobaczenia.